Cześć dziewczynki, chciałabym z wami dzisiaj popracować na śliczne kwiatuszki. Potrzebne będą e, kolorowe karteczki, taśma klejąca, długopis, nożyczki e, i mazak, zszywacz i pusta kartka i oczywiście kredki. Bierzemy, bierzemy karteczki i nożyczki i wycinamy takie, takie jakby kuleczki. Jak mamy, to, to wtedy bierzemy następne, ale mi się wydawało, że biorę trzy kartki, ja to dwa. No dziewczynki, składamy później kartkę. O tak. I bierzemy zszywacz. Zszywamy jeden róg, drugi róg, trzeci róg i czwarty. Jak mamy zszyte, to odkładamy zszywacz na bok. I bierzemy te nasze kwiatuszki. I celujemy, gdzie je chcemy mieć. Bierzemy taśmę klejącą i później do tego kwiatka przyklejamy taśmę i nie spada, widzicie? A potem zrobię inaczej teraz. No. Może teraz przetnę. Teraz przecinam nożyczkami, potem jest trudniej. I potem znowu naklejam. Możemy nakleić tak jak chcemy, a jak ktoś chce tak jak ja, to może nakleić tak jak ja.
Widzicie? Żaden nie spada. Później bierzemy długopis i robimy łodyżki takie, jakie chcemy. Jak potem mamy, to bierzemy cienkopisy. A jak ktoś nie ma, to może wziąć cienką kredkę. Wybiera sobie jakiś kolor zielony, obojętnie jaki jasny, ciemny, i koloruje łodygę. Potem odkładamy i bierzemy gruby mazak. Malujemy nim listki.
Tata, przyklej swoim ulubionym klejem gorącym, bo to, to się nie przyczepi do tego, wiesz?
A jak nie chcecie, to jeden nie może. Nie musi mieć, albo może mieć jeden. Możecie zrobić, no bo to jest wasza własna praca, więc możecie zrobić tak, jak chcecie. Potem nie bierzemy tego samego zielonego, tylko inny. I kolorujemy list. Ja na przykład teraz mam ciemniejszy.
To, to ciało się nie może otworzyć. To się nie może. Odlecimy.
Później bierzemy taką kredkę, jaką chcemy i kolorujemy to, co strzyliśmy. I widzicie, jaka śliczna praca? Już jest skończona. Pa!